Tak, powolutku. O, o, o. Ta, je, je, ja wiem, tylko jemu troszkę brakuje jeszcze tego skrętu, żeby tak bardziej wyprowadzać. No wiesz co?
No co?
Za co ten fakt?
Dlatego, że rozwalacie lasy, idźcie sobie gdzieś indziej jeździć.
Co rozwalamy lasy? Kto rozwala lasy?
Wiesz, że tu zwierzęta dzikie mieszkają?
Nie wiem.
Nie wiem.
Pierwszy raz żyję.
To się doedukuj.
Ale przeproś za tego faka, bo nic ci nie zrobiłem, a będziesz w internecie.
No i dobrze, super.
Dobrze, świetnie.
A wiesz, że tu są tereny prywatne? To nie są drogi, po
E,
Jak ty to do
których możecie jeździć.
No.
internetu wrzucasz, to jesteś jeszcze większym kretynem.
dobrze.
Będziesz na YouTubie,
Dobrze.
No to spotkamy się w sądzie, kolego.
koleżanko. No. Będziesz na YouTubie za to.
Dobrze.
No.
Spotkamy się w sądzie za to w takim razie.
No.
Nie macie naprawdę gdzie jeździć.
Bo ja nie pozwalam na udostępnianie mojego wizerunku.
Tak powiedzieć coś?
Tak, to są prywatne lasy.
Tak między nami, no nie? Macie chuj tutaj fotopułapki najebane, tak. No, szczerze tak.
Niech ta kobieta mnie przeprosi za tego faka, bo ja jej nic nie zrobiłem.
Nie przeproś, ona nie przeprosi.
O, pierdalaj. No to wychowana jest dobrze.
Nie ma racji.
To twoja siostra?
Nie. Moja żona.
Twoja żona? No to źle wychowana. Dobra, jedziemy.
Także mówię, macie, macie dużo fotopułapek tutaj najebane, no nie?
Masz pozwolenie, żeby jeździć po prywatnym terenie?
Mam, od wojewody.
Pokaż.
Zaczęło się kiedyś
Dobra, nie rozmawiam.
Ale ale on kłamie.
ogólnie, na,
Nie dyskutuję.
to wiesz, tutaj to się tylko wydaje, nie? Ilu to tak naprawdę chłopcu tam, no nie? Jest tyle tego najebane.
Dobra, jedziemy dalej. Bardzo niemiło. Będą na YouTube.
The police are on the way for you.
What the hell is wrong with you? I haven't even done it.
Don't you give me attitude. You're not going anywhere.
What the?
Like, what are you doing, man? Absolute.
Couldn't wait, could ya? You couldn't wait, could ya? What? What? You couldn't wait, could ya? No, you could have just waited for us to go f***ing past. Off, man. Hey, you frog, you special doing you prick. Come here then, come here. Come over here, you come on in. Come on in.
No, I'm not recording you.
That's okay. Apologize.
It's not for you. I do wheelies.
But you know what, you guys, when there's people around, man, like, you know, fucking puddle. It was fucking funny, wasn't it? Didn't you laugh? Oh, is that what you did? Okay, well, as long as you, as long as you thought about it, right?
It's just his brakes are garbage. What, this? It's just for the wheelies.
No, no, that's okay, that's okay. Hey, you apologized, right? And, uh, you know, like, it's just because of the kids with you. Okay. No, it's okay, guys. Just listen, man. I don't mind. I don't, I don't, I don't care, man. It's, what do you mean mind, right? Like, I, I don't really give a shit. This is your trail. It's fucking all of our trails, right? It's like when you go by, have respect, right? Because we'll do the same to you. If we go by you guys like that or whatever the fuck we're doing, show some respect. Respect. Okay? I have little kids with me, man. Just fishing on the fridge. Fucking, I'm gonna have to shower when I get back. Throw this fucking kid in the tub, right? No, no, that's okay. I'm glad that you actually apologized. It's just fucking crazy. Sorry about my boyfriend. He, you know, of course he's gonna get mad. Wouldn't you, though? Do you have any kids? Good luck with that. But yeah, anyways, <laughs> fucking that's cool, man. But anyways, listen, if you're leaving there, man, have respect, you know? You get it back, right? It goes back.
And forth, you know? Like, we, we weren't actually doing anything wrong, you know? Like, what really happened was before we had kids down underneath the bridge, my boyfriend's just like, oh, like, fuck the kids. Like, I'm like, I'm like, fuck, I know, I know. Like, we always, you gotta worry about your own kids. You have kids?
So I'm sixteen.
You have kids? Oh, shit. Oh, okay, okay, you're young group. That's good, that's good. Okay, so, okay, what I'm trying to get huh?
We're kids. We're still kids.
Yeah, I know you guys are kids, but you're gonna learn from this, okay? It's not a big deal, okay? I, I'm glad that you came and apologized, okay? Because, like, life is a fucking, it's a threat every day. People get killed, you know that. How many accidents do you hear? A little four-year-old girl died the other day on a fucking highway because someone hit her. Like, just when you're going by people on the trail, just kind of, you know, wing it a little bit. And, and you'll show respect. We even nodded at you guys. Did you not see that?
Yeah.
We went, that means slow down, thank you, and have a nice day. No, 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 that's okay. At least you came back. Hey, man, you had respect to come back and apologize. Okay? You guys have a nice day, and always remember when you're driving these trails, just be careful, man. You don't want to kill anybody, man. You got kids, right? How would you feel if you killed a family?
Yeah.
And hit a rock in the father's eye or something, you know? And something, right? You know what I mean? He's just fucking he'll be all right. Anyways, hey, man, good luck with the military, and uh, good luck. Oh, no, no, I'll tell him. Don't worry. He's just, you know. You guys
Two.
respect the curve, man. Those guys might even come back and give you you never know.
Co tam? Sorry.
To jest twoja droga? Pytam się, czy to jest twoja droga.
Przepraszam panią bardzo, ale zgu...
Jeszcze raz was tędy zobaczę, to porobiłam zdjęcia i będziecie podani na policję.
Ale... Dobrze, ale proszę pani...
Ostatni raz, to są drogi prywatne, nie wasze. I tam za rzeką tak samo. Macie chuja do tego.
Jasne.
Wypierdalać!
Dobrze, już tu nigdy nie przyjedziemy. My się po prostu zgubiliśmy się.
Na pewno, takiemu głupiemu.
No. Pierwszy raz tu jesteśmy.
Młode.
Ale pierwszy raz tu jesteśmy.
Czy wy macie w głowie coś?
Pierwszy raz jesteśmy, panie. Już jedziemy.
Pierwszy raz, to skąd się z Warszawy?
Je, jedziemy, już nas nie ma. Kurwa.
Wypadł mi stąd.
Raz, dzwoń.
To jest kurwa nasze jezioro, proszę mi wypadać mi stąd.
Raz. Dzwoń. No co, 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 co nie dzwonisz?
Zaraz dzwonię do koniec.
No dzwoń.
Zaraz dzwonię do koniec, czekaj, zaraz ci...
No dzwoń.
Proszę bardzo.
No poczekam. No dzwoń, jeszcze na policję dzwoń.
A proszę bardzo.
Ma, wi, co tam pisze?
Co?
Widzisz tą tabliczkę? Co tam pisze?
Zakaz połu ryb.
No, a co ty robisz?
Ja to postawiłem tu na pięciu tylko należy.
Ta, ty to postawiłeś, tak ty postawiłeś.
To jest moja tabliczka.
Dzwoń po, dzwoń po, dzwoń po Kanieckiego, no.
Proszę bardzo, zaraz. Jak się nazywasz?
Masz, no, masz pięć minut, żeby dzwonić, masz, dzwoń.
No, no to wypadaj się. Proszę bardzo, już.
Wypadź stąd.
Szybciej!
Ja to też, jak kurwa załatwiłem, to to jest na pniu należy, tu nikt nie
To czyje to jest?
Chuj mnie to
To jest
ma prawa się...
obchodzi, jeszcze może dzisiaj na ryby przyjadę.
Kanieckiego, ten co ma żwirownia, ten tam.
No dzwonisz czy nie dzwonisz?
A próbuj, a próbuj.
No to dzwoń.
No zaraz zobaczysz, zobaczysz, sympatyczny kolego.
Dzwonisz czy nie dzwonisz?
Zaraz, kolego. Bo tu kurwa jeździć tu motorami. No.
No dzwonisz czy nie dzwonisz?
To nie wolno wjeżdżać w ogóle, to jest zakaz wjazdu.
Kurwa, dzwonisz czy nie dzwonisz?
Dobra, jeździcie tam, weź.
Ta, po tym dachu, proszę, pani Mago, niech pani słucha, niech pani mu powie. Zaraz mu dam słuchawki. Niech pani mu powie.
Na głośno mówiący po prostu. Na głośno mówiący.
Nie, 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 oni to byli, już pojechali. Teraz to przyjechał ten. Łobuzy jeszcze dwa. Proszę bardzo.
Dobry. No ja tu spa... My już się pani pytaliśmy. Znaczy Marcin się pytał.
Pana Leszka.
Pana Leszka się pytał. No tam motorkami. A tu jakiś pan.
Nie jakiś pan, tylko pan Mędrak.
Jakiś pan się do nas pulta.
A nie jakim składamy po górach, żeby to spadł se ktoś krzywdę zrobił.
Dobra, pan już tu nie...
Weź się odpierdol gnoju.
Dobra, proszę panią, ten pan nas wyzywa.
Ja cię wyzywam.
Tak, wyzywa nas pan. Tak.
Wolno wjeżdżać i żeby tu nie...
I jeszcze pan...
Dobra, daj mi teraz to słucham.
Wszystko nagrało.
Halo. Ja jeżdżam se po tych górach i daj tam spokój.
Ale i tak jedziemy zaraz, nie? Gdzieś tam dalej. Wjedziemy z dwa razy.
Ale już było tak wcześniej, tak samo było.